Który w kwietniu odbędzie się w Las Vegas. Zajmuje w tej chwili piętnaste miejsce. Przypomnę, tylko trójka po tych zawodach będzie mogła w kwietniu polecieć do Stanów Zjednoczonych. Gunnar Klettenberg to zawodnik, który może poszczycić się najlepszym wynikiem, jeśli chodzi o jeźdźców naszego regionu, naszej ligi. W rozgrywkach finałowych Pucharu Świata w roku dwa tysiące szóstym na klasie Novesta zajął dwunaste miejsce. osiem sekund kary, łączny wynik siedemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt osiem, seventy three point nine eight.